Witam na moim kanale, na którym głównie zajmuję się prezentacją zastosowań Excela w pracy księgowego. Przy okazji o różnych innych tematach również opowiadam, ale główny temat to jest właśnie Excel dla księgowych. No i znowu po dłuższej <laughs> przerwie nagrywam filmik. Jak to tu czasami powtarzam, no oprócz przygotowywania tych prezentacji na YouTubie też pracuję zawodowo i to jest praca, która bardzo mnie angażuje. Współpracuję z wydawnictwami, tam również <laughs> muszę dotrzymywać terminów i tak to właśnie wygląda, że te filmiki tu wrzucam nie za często. Także yy, proszę mi wybaczyć tą przerwę. Nawet nie mogę obiecać, że będę się starała częściej te filmiki tutaj wrzucać, bo, no bo po prostu ciężko mi jest wygospodarować czasami właśnie czas, żeby zrobić to porządnie. Opowiem o, może o tym, co w tej chwili, nad czym pracowałam i co planuję w najbliższym czasie. <clears throat> I mam nadzieję, że uda mi się to w miarę jakoś tak y, sprawnie zrealizować. Więc ostatnio pracowałam, no, oprócz zawodowej pracy, gdzie bardzo intensywnie pracujemy nad wdrożeniem J P K C I T, czyli tego nowego K R, P D i S T K R, tych danych, które mają być generowane z programów finansowo-księgowych. No, jest tam może jeszcze trochę czasu, ale generalnie w trakcie realizacji tego projektu okazało się, że to jest duże wyzwanie dla nas, dostawców oprogramowania, znaczy dla firmy, w której pracuję, może tak. <clears throat> I tej pracy jest naprawdę sporo, a oprócz tego przygotowywałam właśnie to, o czym chcę opowiedzieć, dla wydawnictwa B E C, publikację na temat sprawozdań finansowych. Poprzednia publikacja, która się w styczniu pojawiła, to była na temat właśnie pliku J P K K R P D, planu kont w kontekście tego nowego pliku, bo tam właśnie ten plan kont najbardziej jest powiązany z tym tematem, chociaż nie do końca, nie, właściwie plan kont, tak, dobrze mówię, więc w związku z tym ta publikacja <clears throat> została przygotowana w miarę szybko, żeby osoby zainteresowane mogły w miarę w szybkim czasie ten, to, ten materiał, ten, tą całą wiedzę mieć dostępną. <clears throat> A teraz jak skończyłam z tamtym, no to właśnie realizowałam to opracowanie o sprawozdaniach finansowych. Ja już tutaj na kanale nagrałam takie filmiki, nie za długie może, ale właśnie na temat tego, że zmieniła się schema w tym roku, znaczy może na przełomie roku, tak bym to powiedziała, schema i mamy właśnie do czynienia z takim bardzo nietypowym rokiem, ponieważ obowiązują do rozliczeń roku dwa tysiące dwudziestego czwartego dwie schemy. Wszystko zależy od tego, w jakim roku rozpoczyna się rok, rozpoczął się, bo tu już mówimy o przeszłości, Teraz w dwudziestym piątym roku rozliczamy dwudziesty czwarty rok i jeżeli ten dwudziesty czwarty rok rozpoczął, rok obrotowy rozpoczął się przed pierwszym stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli powiedzmy w grudniu, listopadzie dwudziestego trzeciego roku, to takie podmioty będą musiały skorzystać ze schemy jeden dwa. To może dla księgowego niewiele mówi, co oznacza jeden dwa. Powiem tak <laughs> takim zwykłym językiem, że będą korzystały ze schemy, z której korzystały w poprzednim roku i w roku tam jeszcze wcześniejszym. Natomiast jeżeli rok obrotowy, który teraz rozliczamy, ten dwudziesty czwarty, rozpoczął się pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego lub później, to korzystamy z tej schemy jeden trzy, czyli tej nowej schemy. I właśnie <laughs> o tym, nad tym pracowałam. Dla wydawnictwa B E K przygotowałam tą publikację. Przed chwilą wysłałam publikację razem z plikami. No i pomyślałam sobie, że chwilę o tym opowiem i wyjaśnię przy okazji, czego dotyczą te wszystkie zmiany już tak bardziej szczegółowo, z zaprezentowaniem, jak to wygląda w pliku, znaczy w, we wzorze sprawozdania. Więc tutaj mam wyświetlony plik, który jest dołączony do materiału, do publikacji. Ona zdaje się będzie w formie e-booka dostępna w wydawnictwie, z, tak jak mówię, z załączonymi plikami. I tam załączyłam pliki, które, w których są zaimplementowane rozwian-, rozwiązania, pliki Excela oczywiście, bo cóż by innego, rozwiązania, które pozwalają wczytywać sprawozdanie finansowe sporządzone właśnie w tej formie pliku X M L, czyli e-sprawozdanie, do Excela i przeglądać je, sprawdzać. No ja, ja to akurat narzędzie przygotowałam w kontekście tego, że w tej publika-, publikacji opisuję również, jak sobie poradzić z przygotowaniem sprawozdania finansowego w aplikacji Ministerstwa Finansów, tej bezpłatnej. Nie będę tutaj o niej mówić, bo prawdopodobnie wszyscy, wiele osób zna tą aplikację. Jak nie, to wystarczy w Google wrzucić e-sprawozdanie finansowe kropka gov kropka p l i od razu jesteśmy tam przeniesieni. I to sprawozdanie, jako że jest bezpłatne, więc jest takie, no może nie super ekstra w sensie udogodnień, bo tam trzeba sobie samemu ramki budować i wpisujemy kwoty i nic poza tym, tak? Nie są one sumowane, sprawdzane, nawet rachunkowo. Już merytorycznie oczywiście nie, ale rachunkowo nawet nie jest sprawdzane, że jest dobrze przeliczone. Jedyne co to jest właśnie sprawdzana ta schema, wersja schemy. Także o tym, o tym starałam się pisać i teraz, tak jak wspomniałam wcześniej, mamy wyjątkowy rok, ponieważ w tym roku pojawią się te rozliczenia na e-sprawozdaniach zarówno w schemie jeden trzy, jeden dwa, dlatego ten plik przygotowałam właśnie w taki sposób, że dodałam tutaj na pierwszej stronie możliwość wybrania schemy. Excel jest w ogóle super. Tutaj dodałam arkusze, gdzie na jednym arkuszu mam schemę w tą jeden dwa, tą poprzednią, ona tutaj jest oznaczona, bo w nagłówku tego pliku jest wskazana wersja schemy, a na drugim arkuszu mam wersję schemy tą obecną, jeden trzy. No tak jak mówię, dla księgowych to jest tylko informacja stara schema, nowa schema i może tak to właśnie można przedstawiać. I tak jak Excel jest bardzo mądry, to trochę niefortunne słowo, no bo to jest tylko i wyłącznie narzędzie, ale jeżeli ja wczytuję tutaj e-sprawozdanie w schemie jeden dwa bądź jeden trzy, to mogę się ustawić w dowolnym arkuszu, czy w tym, czy w tym i Excel rozpozna, do której mapy, do którego wzoru ma wczytać to sprawozdanie. Rozpozna wersję i wczyta w odpowiedni, w odpowiednie miejsce. Oczywiście można również wczytać sobie swoje zeszłoroczne e-sprawozdanie, tegoroczne i mieć tutaj możliwość przeglądania. Z tym, że przeglądamy bilans, rachunek zysków, zestawienie zmian w kapitale, rachunek przepływów, w zależności od tego, jaką schemę sobie ustawimy. To widać tutaj na, zobaczmy, tu akurat jest ta sama firma. Może ja spróbuję otworzyć plik, gdzie chyba tu będę miała dwie różne firmy, będzie to lepiej widać. O, jak, o, i tutaj widać, tak? Jeżeli ja przełączam na wersję starą, to mam... Oczywiście, jeżeli ja to dla swojej firmy stary, starą schemę wczytuję, to będę miała cały czas tak samo. Druga rzecz, która tutaj będzie widoczna, to to, że w tej nowej schemie zmieniło się, to jest akurat wariant porównawczy, zmieniła się, zmienił się opis w pozycji A cztery i B osiem. Znikło określenie i materiałów. I teraz jeżeli ja ustawię właśnie schemę, tu widać, że jest jeden trzy, a przeniosę się na tą schemę poprzednią, to w tym momencie w tym R Z I S-ie się te i materiałów pojawia, i tu, i tu. I to we wszystkich wzorach jest tak zrobione. <clears throat> Także taki plik został przygotowany. On ma, tak jak mówię, no walor taki, że jeżeli ktoś przygotował sprawozdanie w wersji tej, w tym, tej aplikacji ministerialnej, to jak sobie tutaj wczyta, to są tutaj walidacje, tak? Jest sprawdzane, czy te kwoty się dobrze sumują, tak? Jest sprawdzane, czy się zgadza y, aktywa z pasywami. Y, tu jest akurat R Z I S, ale tutaj jest y, w tej bila-, w bilansie, niech ja spojrzę, no tutaj widać te wszystkie, po prawej stronie jest ta kolumna i ona weryfikuje, czy jest zgodność tych sumowań, bo wiemy, że te raporty pracują według takiej zasady sumowania do góry, muszą się podomykać te wszystkie wartości i zgodzić. Także tutaj mamy możliwość wczytania i szybkiego sprawdzania bez takiego męczenia się i sprawdzania, czy te wszystkie kwoty zostały prawidłowo dodane. Tu może też dodam taką ciekawostkę, że jak te pliki przygotowywałam, to testowałam je później, ściągałam sobie pliki, które zostały wysłane przez przedsiębiorstwa, bo w, w K R S-ie, tam gdzie składają podmioty swoje sprawozdania finansowe, tam można pobrać również sprawozdania różnych firm i dzięki temu miałam ten materiał testowy i znalazłam jedną firmę, która właśnie tutaj mi wyświetliła błąd, że jest źle podsumowane. Także ktoś wysłał i nie sprawdził dobrze. Na początku myślałam, że to ja zrobiłam błąd w moim arkuszu i źle tutaj wprowadziłam formułę, ale później zaczęłam dokładnie sprawdzać. Okazało się, że po prostu została wysłana, został źle wysłany bilans ze źle przeliczonymi kwotami. Także temu, temu generalnie służy ten arkusz, ale przy okazji ten plik Excela, może tak. Ale przy okazji tutaj, tak jak pokazałam przed momentem, jest również taka szybka analiza zmiana rok do roku. Już można sobie rzucić okiem, jak to wygląda, czy lepiej, czy gorzej. <clears throat> Tutaj mamy rok poprzedni pomarańczowy, bieżący niebieski. Jak widać, te wartości niebieskie dla zobowiązań są mniejsze, dla zapasów również, dla należności też mniejsze, natomiast dla środków pieniężnych troszeczkę wzrosły. Podobnie, jeżeli chodzi o analizę wartości, również jest taki arkusz tutaj analizy wskaźnikowej, typowe wskaźniki, jakie są używane w, w analizie finansowej, tutaj zostały umieszczone. W tej tabeli są wyświetlone wszystkie, jakie zostały tutaj przeliczone. Natomiast tu można sobie wybierać pojedynczo jakiś konkretny wskaźnik. I tu widzimy, wyświetla się wzór, tutaj wartości, tu mamy wizualizację na wykresie, także y, też taka szybko, tylko wczy-, po wczytaniu e-sprawozdania finansowego, czyli właściwie bez żadnej pracy, <laughs> mówiąc tak wprost, tak? Nie muszę wykonywać żadnej pracy, wczytuję sobie sprawozdanie, które i tak muszę wygenerować i tutaj te wszystkie wskaźniki mam natychmiast wyliczone, mogę sobie je analizować. Z, y, bilans otwarcia i bilans zamknięcia, czyli jak było na początku roku i jak jest na końcu. Także tym się właśnie zajmowałam w ostatnim czasie. Musiałam tych plików, tak jak tutaj pokazuję, przygotować, przerobić właściwie, bo to są pliki, które były w poprzedniej publikacji. Mam ich tu jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i musiałam je przerobić właśnie pod kątem tych schem.
Najpierw myślałam, że po prostu podmienię schemę, ale potem zobaczyłam, że udało się połączyć te schemy i bardzo dobrze to pracuje. Ucieszyłam się, jak się zorientowałam, że Excel rozpoznaje schemę i wczytuje odpowiednie, do odpowiedniego arkusza, nawet nie trzeba się tutaj specjalnie ustawiać na konkretnym, konkretnej schemie, także fajnie to pracuje. Także przygotowanie tych siedmiu arkuszy no, zajęło mi trochę czasu, żeby to pracowało. Ponadto, ponadto musiałam też publikację prawie że gruntownie zmienić, bo jednak sporo się zmieniło. Nawet taki drobiazg jak, jak strona wysyłania sprawozdań finansowych do K R S-u. W zeszłym roku była, nie wiem, czy już w zeszłym roku się nie zmieniła przypadkiem, ale w każdym razie była inna, taka czerwona. No trochę to było wszystko inaczej zorganizowane, tak? Teraz mamy inaczej i tutaj składają, teraz mamy nie K R S, tylko P R S, czyli Portal Rejestrów Sądowych i tu składamy te dokumenty. Także, także no, pozmieniało się i musiałam nad tym posiedzieć, popracować. I zakładam, że przygotuję taką publikację, tak sobie pomyślałam, że w sumie warto by było przygotować taką publikację i opowiedzieć o tym, jak przygotować taki arkusz, żeby móc wczytać właśnie e-sprawozdanie i wykorzystywać je do swoich analiz. Bo ja tutaj, tak jak pokazałam, no takie standardowe dałam. Tu nie ma danych, to od razu znikło, bo to jest nowa schema, a ja niektóre nowe schemy załadowywałam na mm, pustych danych, chociaż żeby tylko były puste komórki do wczytania. Tak jak tu widać, od razu wykres zareagował. I tak sobie pomyślałam, że chciałabym przygotować taką publikację i tutaj właśnie pokazać, opowiedzieć, jak taki Excel przygotować. Bo jeżeli ktoś szybko by chciał i potrzebował coś takiego, to tak jak mówiłam, w wydawnictwie B E C będzie dostępne. Podejrzewam, że tam ta procedura wydawnicza będzie trwała, nie wiem, pół miesiąca, a może nawet szybciej. Wrzucą to na portal Legalis bodajże, bo tam są te materiały elektroniczne, będzie dostępne i te wszystkie pliki, o których tutaj mówię i pokazuję, będą dostępne, więc tam można sobie to odszukać i te pliki pobrać. Tak jak ja często powtarzam, jak opowiadam o tych moich pracach, że wszystkie moje pliki mają odkryte formuły. Właśnie dla Państwa, żebyście się mogli uczyć na tym, żebyście sobie korzystali, czerpali z tych gotowych już raportów. Ja sama z własnego doświadczenia wiem, że ja się najwięcej nauczyłam Excela analizując czyjeś rozwiązania. Nie to, żebym uczyła się w ksią- po książkach i odczytywała, że ta formuła działa tak, a ta formuła tak, tylko po prostu brałam gotowe pliki, analizowałam i to była dla mnie najbardziej efektywna nauka. Więc dlatego wszystkie moje raporty mają odkryte formuły, żebyście się mogli Państwo na nich uczyć. Także jak ktoś już by chciał, to tam odsyłam. Natomiast ja postaram się przygotować właśnie taki film z publikacją yy, i z plikiem oczywiście załączonym, jak przygotować sobie taki arkusz, który będzie wczytywał sprawozdanie finansowe. Będę chciała właśnie to zrobić w takim duchu, żeby jeżeli ktoś ma potrzebę innych analiz niż właśnie te, co ja tutaj takie uproszczone, zajawkowe wręcz umieściłam, to żeby mógł sobie po prostu przygotować właśnie takie surowe dane, znaczy surowe, no po prostu te podstawy, bilans, rachunek zysków i strat, jeżeli jeszcze ktoś ma te przepływy, tu akurat nie ma, jest zestawienie zmian w kapitale, to żeby mógł sobie z tego korzystać właśnie do jakichś analiz, bo wiem, że to jest coraz bardziej y, takie ważne w firmach, analizy, <clears throat> więc y, zachęcam właśnie, żeby korzystać z tych danych. Tutaj jeszcze w ogóle taka ciekawostka, że w momencie, kiedy w życie wejdzie ten nowy plik, znaczy on już wszedł, tylko będzie sukcesywnie wchodził i kiedy on już będzie taki naturalny w, w życiu księgowego, to to będzie jeszcze lepsza, lepszy materiał do sporządzania źródeł dla analiz. To ja już sobie wyobrażam, ile tam będzie można na bazie tych danych przygotować przeróżnych raportów. Także taki mam plan. A kolejny jeszcze pomysł, i to już nie wiem, chyba tak na spokojnie, to chciałabym przygotować też taką publikację, zamknięcie roku księgi handlowe, ale właśnie w tej rzeczywistości cyfrowej, czyli tak jak teraz jesteśmy, gdzie wszystkie te sprawozdania przesyłamy do urzędów już w formie cyfrowej, a jeszcze dodatkowo od tam przyszły rok, następny, tak jak będą kolejne firmy, typy jednostek wpadały w ten obowiązek J P K, K R P D, to będziemy mieli elektroniczne sprawozdanie finansowe. No, de-, <clears throat> deklaracja C I T osiem, ona jest taka tabelaryczna, ale ona będzie musiała bardzo ładnie się domykać z, z, z danymi w tym nowym J P K K R P D, bo tam jest taka sekcja R P D, rozliczenie podatku dochodowego. Czyli ten plik, który będzie też obowiązkowo trzeba dołączyć do rozliczenia roku obrotowego, będzie domykał, będzie domykał informacje w sprawozdaniach, bo on tam będzie w stanie dostarczyć szczegółów do bilansu rachunku zysków i strat, czyli osoba, czy tam algorytm analizujący, bo to już do tego będzie dążyło, będzie wiedział, skąd czerpać te dane, czyli nie będzie już tylko widział, tak jak tutaj mamy, dajmy na to, jakąś pozycję. Ja pójdę tutaj na bilans. O, może tu. Mamy, mamy po-, pozycję jakąś tutaj w bilansie. Tu akurat mamy środki trwałe, tak? Widzę jakąś kwotę i tak naprawdę nic więcej, tak? A wiemy dobrze, że w bilansie te środki trwałe są prezentowane w wartości netto, czyli wartość początkowa minus umorzenie. Czyli ja mogę wręcz widzieć o zero, czyli to jakby sugerowało, powiedzmy, że tu się ustawię, to jakby sugerowało, że nie ma w ogóle innych wartości materialnych i prawnych, niematerialnych i prawnych, a to może być po prostu, są jak najbardziej, ale umorzone w stu procentach, tak? I dzięki temu mm, obowiązkowi dosyłania pliku J P K K R P D właśnie taka osoba czy algorytm kontrolujący będzie w stanie dotrzeć do źródeł informacji, będzie wiedział, będzie wiadome, skąd się wzięła ta kwota, tak? Czyli nie tylko kwota, ale będzie wiadomo, skąd się wzięła ta kwota w korespondencji z deklaracją C I T osiem i tym, tą sekcją rozliczenia podatku dochodowego w pliku, to naprawdę będzie można dotrzeć do no, takich prawie że podstaw, podstaw powstawania konkretnych kwot. Także właśnie pomyślałam sobie, że fajnie by było coś takiego przygotować, y, chociażby dla y, tych y, księgowych, które dopiero wchodzą w ten świat księgowości, żeby miały tą świadomość, że teraz to wszystko już jest zupełnie y, inaczej, y, inaczej to funkcjonuje, tak? Bo kiedy nie byliśmy w tej rzeczywistości cyfrowej, to takie sprawozdanie, które tutaj widać, tak? Bilans, R Z I S, są same kwoty, tak? Zostało przekazywane do urzędu w formie, najczęściej to były P D F-y, tak? Takie przygotowane gdzieś tam <clears throat> w odpowiednich tabelkach te raporty zeskanowane, czy w jakiś inny sposób przekazane, a wcześniej jeszcze to w ogóle papierowo, osobiście się składało. I jeżeli jakaś kontrola była, to bez księgowej nikt nie doszedł. Skąd się wzięła akurat ta kwota, tak? Trzeba było od księgi zobaczyć, ale mało księgi, jeszcze mieć to, tą osobę, która się tym zajmowała, żeby wyjaśniła. Natomiast dzisiaj to już mamy zupełnie inną sytuację, gdzie te wszystkie dane są możliwe do wyciągnięcia właśnie poprzez tę wersję elektroniczną. No i nie mówiąc o tym, o czym wspomniałam na początku, że te elektroniczne wersje też otwierają bardzo szeroko nam drzwi do usprawnień i do zasilania narzędzi analitycznych. Nie trzeba tutaj budować odrębnych jakichś, tylko można po prostu odpowiednio to połączyć, po, pokonfigurować i w tym momencie mamy właściwie za jednym zamachem i analizę, i sprawozdanie finansowe, czyli takie tutaj widać już, jak to się ładnie przenika, ta rachunkowość finansowa z rachunkowością zarządczą. Takie, także takie mam plany. <clears throat> Opowiadam o nich, żeby, żebyście Państwo nie uciekli z mojego kanału, tylko żebyście zaglądali, co tu nowego. Przepraszam, że mam takie długie przerwy, ale tak jak mówię, tyle tych różnych obszarów mojej aktywności. Czasami jest ciężko połączyć, a jeszcze czasami trochę chciała odpocząć. Także stąd, stąd te przerwy. Gdybym się tylko kanałem zajmowała, to pewnie bym tutaj dość intensywnie publikowała, ale jak na razie się nie zapowiada. <laughs> Także zapraszam do zaglądania.